Hej, misiaczki, <laughs> witam was w kolejnym infologu na tym kanale. I tu mam takie dwie ważne kwestie do omówienia. I tak, kwestia pierwsza. Startujemy z nową serią. Nowa seria, na razie nie będę zdradzał konkretnie tytułu, ale pewnie niektórzy się już teraz uśmiechają i myślą, wiedzą, o co chodzi. No ale cóż, jeżeli ktoś jest ciekawy, to zapraszam do opisu filmu. Tam zobaczycie intro do właśnie odcinków z nowej serii. To już będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ale póki co nie zdradzę, jeżeli ktoś chce taką poczuć nutkę satysfakcji, tak, albo takiego, takie, takiego oczekiwania na to, bo też ja lubię takie, czuć taką niepewność, no to, no to, no to proszę was, żebyście na mnie patrzyli do tego opisu i dopiero wszystko okaże się w niedzielę. Dlaczego w niedzielę? Tutaj już jest druga kwestia, bo jak wiecie, moje odcinki nie były jakoś tak specjalnie regularnie, regularnie. Były bardzo nieregularne. Czasami jak coś miałem więcej czasu, to tam kilka, dwa odcinki w krótkich odstępach czasu. Potem sześć razy robiłem odcinek z Raymana, drugi odcinek, tak faktycznie sześć razy, to faktycznie nie, musieliście trochę poczekać na ten odcinek, ale tak niestety też było. Dlatego też teraz mm, trochę nabrałem wprawy w to nagrywanie i chcę, żeby moje serie były w miarę regularne. I tak, ta seria, której wam nie podam, ta nowa seria, będzie zazwyczaj w niedzielę rano. Tak, koło południa, tak mniej więcej przed południem. Jeżeli będzie się dłużej przesyłać albo coś, to wtedy po południu, ale to jeszcze sobie zobaczę. I mamy te jeszcze trzy serie, które mieliśmy wcześniej, czyli tu chodzi mi o Sherlocka Holmesa, Raymana i Stalkera. One będą normalnie w ciągu pięciu dni, pięciu, sześciu dni. Tu y, chcę jeden, jeden odcinek, y, teraz mam Stalkera, będzie po y, wtorek bądź środę i następny odcinek, teraz nie, właśnie zaraz będę nagrywał Sherlocka Holmesa, piątek bądź sobotę. Tak mniej więcej będą te filmy w tych dniach, ale to też nie jest żadna reguła ani nic, więc jeżeli nie dam rady albo coś będę pisał, ale też proszę się mnie z tego powodu nie czepiać. I wychodzi na to, że trzy odcinki na tydzień. Trochę mało, więc będę się starał czasami tam coś jeszcze dodać od siebie, jak będę miał czas, bo też jestem w liceum na profilu biologiczno-chemicznym, więc nie, nie zawsze ten czas znajduję. Mimo że mam cztery sprawdziany w tym tygodniu, to jeszcze siedzę teraz przed komputerem i tutaj sobie nagrywam, no ale to dobra, trudno, szkoła nie jest najważniejsza. Najważniejsze są pasje, ale no dobra. Zaraz się rozgadam o, o sensu życia, sensie życia. Dobra, mniejsza o to.
Tak więc y, te trzy serie będą w miarę regularne. Trzy serie. Y, te trzy filmy pojawiające się w ciągu tygodnia będą w miarę regularne. Jeżeli ich nie będzie, będę pisał, będę najwyżej nadrabiał czy coś. No i to chyba tyle, co chciałem tutaj powiedzieć. Będę się starał właśnie dawać i więcej, ale jak nie będę miał czasu, możliwości, no to, no to trudno po prostu. I też kilka osób polecało mi, żebym sobie zrobił jak, jakąś stronkę na Facebooku, żebyście mogli mnie śledzić. No nie wiem, czy to się opłaca, bo jest was sto siedemnaście, za co wam wszystkim bardzo dziękuję. Nie sugeruję, że to jest mała liczba osób, bo dla mnie to jest naprawdę dużo, ale na fanpage'a mm, to raczej będą, oso- będą osoby bardziej jakby, które chcą mnie naprawdę tak oglądać i nie będą takimi subskrybentami, które, którzy tylko subskrybują i do tego się ograniczają, tylko po prostu coś więcej. I też nie wiem, ile tych osób będzie, bo jeżeli to miało być, miałoby być dla piątki osób, no to trochę za mało. Dlatego też zapraszam was do dyskusji. Piszcie w komentarzach raz, czy chcecie tego fanpage'a, bo jeżeli tak, dla mnie nie ma problemu. Mogę wam zrobić. Będę wam pisał jakieś tam aktualności, może coś więcej o sobie, albo jakieś, będę zachęcał was do innych dyskusji, bądź o seriach i tak dalej, bla, bla, bla. To zobaczymy. Nie ma problemu. I też kwestia tego, czy wam pasują te terminy regularne z tych filmów, które chcę nagrywać, to co wam przed chwilą powiedziałem. Tak więc to wszystko, co chciałem powiedzieć. Zapraszam was do komentowania. Trzymajcie się i cześć.